Każdego dnia każda osoba, która traduje na sieci Solana, może odbierać Solanę, tokeny Solana. Z racji tego, że za każdym razem, kiedy kupujecie i sprzedajecie token poprzez zdecentralizowane protokoły, tworzy się tak zwany S P L token, który przetrzymuje wewnątrz waszego portfela te środki. On obciąża blockchain Solany i przetrzymuje zero przecinek zero zero dwa Solany, które pochodzą z waszego portfela. Możecie być nawet nieświadomi, ale każda transakcja pobiera od was właśnie dodatkowo to fee i to fee możecie odzyskać. Odzyskać możecie przez claim my sol kropka org. Dodatkowo to, o czym dziś chcę Wam powiedzieć, w najbliższym czasie, myślę, że w ciągu miesiąca, może troszeczkę dłużej, zobaczymy, jak to wyjdzie, zostanie uruchomiony natywny token tego projektu i dziś chciałem się na nim skupić. Natomiast zanim przejdę do tokenu, chciałbym również poinformować Was, że <clears throat> został uruchomiony na nowo, ponieważ ten system referencyjny już działał, na nowo R E F, system referencyjny, system afiliacyjny, który daje Wam możliwość zarabiania pięćdziesiąt procent naszego fee, które my otrzymujemy. Czyli dokładnie dziesięć procent kwoty, którą zbierają Wasi poleceni, osoby, którym wrzucacie ten link. Mamy tutaj system jednopoziomowy. Dlaczego on został do tej pory wyłączony? Przede wszystkim dlatego, że mieliśmy problem z Phantom Wallet. To był też jeden z warunków, który nam przedstawił jakby Phantom Wallet. Trzeba było wyłączyć dotychczasowy system referencyjny. Mieli jakieś tam problemy z kodem i musieliśmy go przerobić tak, aby spełniał ich oczekiwania. W tym sensie, żebyśmy nie byli blokowani przez Phantom Wallet. W tej chwili działa to wszystko tak jak trzeba. Macie jednopoziomowy system referencyjny, czyli każdemu, komu chcecie, wysyłacie link swój referencyjny i otrzymujecie instant, instant na wasz wallet Solany. Nie musicie nic claimować, to idzie bezpośrednio wszystko po smart kontrakcie, tak więc nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tak samo jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, absolutnie nic poza tym, że odzyskujemy dla Was te środki, nic się nie dzieje na Waszym portfelu. Zresztą możecie sobie po-, poczytać dokumentację związaną z odbieraniem kont, odbieraniem sol z zamykanych kont na sieci Solana. Ale przejdźmy do Clime Token. Token, który będzie tokenem natywnym, zostanie on uruchomiony oczywiście na sieci Solana. Jest to, będzie to token, który uruchomimy najprawdopodobniej przez pumpfun bądź też Let's Bonk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o układ tych launchpadów. Nam zależy przede wszystkim na tym, aby móc odpalić token i uzyskiwać fee z wolumenu, które zresztą będziemy wykorzystywać do palenia tych tokenów, o czym za chwileczkę Wam powiem, kiedy przejdziemy przez ten pitch deck. <clears throat> Tak jak mówię, Claim Token gdzieś najprawdopodobniej za miesiąc, może troszeczkę dłużej, to wszystko zależy od tego, jak szybko zbierzemy społeczność, no bo tutaj kluczowym elementem takich projektów, takich launchy jest to, żeby była ta społeczność zbudowana. Oczywiście chcemy, aby ta społeczność budowała się organicznie, to jest jakby kluczowe dla każdego projektu, natomiast oczywiście marketingowy budżet również jest przeznaczony na to. Natomiast jeżeli chodzi o szczegóły, przejdźmy do samego problemu i do tego, dlaczego w ogóle powstał Claim My Sol. Na sieci Solana jest trzydzieści, ponad trzydzieści milionów walletów pustych kont S P L, czyli tych, które można sklejmować. Miliony nieaktywnych kont blokują środki użytkowników i tak naprawdę średnio między, między innymi między zero przecinek zero pięć Solany a zero przecinek pięć jest do odzyskania z takich kont. Każdy, kto handluje na co dzień, może sobie te tokeny odzyskiwać na, na bieżąco, ale są też osoby, które zwyczajnie handlowały jakiś czas temu i nawet nie wiedzą, że te środki mogą odzyskać. Tak więc polecam, jeżeli handlowałeś bądź też handlujesz na sieci Solana, a nie miałeś do tej pory styczności z takim serwisem jak Claim My Sol, to polecam z niego korzystać, ponieważ tam masz swoje pieniądze do odzyskania. Tak więc setki milionów dolarów, które są w tej chwili zablokowane na tych kontach. No i tu jakby gdzieś nasz projekt, który przede wszystkim ma wprowadzić odzyskiwanie soli poprzez jedno kliknięcie. W momencie, kiedy wchodzimy na Claim My Sol, skanujemy nasz wallet. Jeżeli mamy jakieś konta do odzyskania, to dajemy tylko Claim My Sol i to jest wszystko, a środki wchodzą nam bezpośrednio na wallet. Kolejna sprawa, natychmiastowy serwis, yy, transfer, przepraszam, no i system referencyjny pięćdziesiąt procent. I to, co ma przede wszystkim wpłynąć na to, aby ten projekt rozwijał się organicznie. System referencyjny jest kluczowy dla każdego projektu i tutaj też jakby nie chcemy absolutnie, mm, że tak powiem, szczędzić na tym. Tak więc te pięćdziesiąt procent, które do tej pory my braliśmy dla siebie, idzie bezpośrednio do użytkowników, którzy szerzą informacje na temat naszego serwisu. Jeżeli chodzi o ekosystem Climb, bo tutaj przede wszystkim chodzi o użyteczność i użyteczność tego tokenu. Chcemy wprowadzić staking, czyli dla osób, które będą stakeować ten token, będziemy płacić re-, część revenue, które będzie, y, jakby pojawiać się w zależności od tego, ilu użytkowników dziennie będzie, y, korzystać z Claim My Sol. Oczywiście tu w przypadku stakingu będzie dynamiczne A P Y, nie jest ono uzależnione od ilości stakujących, e, tylko tak naprawdę, znaczy no jest oczywiście, natomiast jest uzależnione od tego, jakie będą dzienne dochody serwisu, tak aby tą część wybraną, którą będziemy ustalać już bezpośrednio po starcie tokenu, bezpośrednio dystrybuować do użytkowników. Revenue sharing, czyli bezpośrednio dla użytkowników, którzy mają swoje reflinki i polecają je i do tego stejkują. Będziemy najprawdopodobniej podnosić również też wysokość wynagrodzenia dla takich osób, które aktywnie jakby pozyskują nowych użytkowników. Governance, czyli możliwość oczywiście tutaj decydowania jako D A O, <clears throat> natomiast sama procedura, sama, sam szkic jakby tego D A O nie jest jeszcze oczywiście wprowadzony. To są jakby w tej chwili pomysły. No i fee burning. Z racji tego, że będziemy odpalać ten token na pumpfun bądź też Let's Bonk, będziemy otrzymywać fee z każdej transakcji od pumpfun bądź też od Bonka i tym fee będziemy palić nasze tokeny, tak aby zmniejszać podaż. I to jest jakby kluczowe, plus oczywiście część tego fee idzie na marketing, ponieważ to oczywiście są te elementy najważniejsze do tego, żeby ten projekt się rozwijał poza takim naturalnym, organicznym rozwojem. Utility token, czyli to, o czym mówiłem, mamy staking claim, stakuj claim i otrzymuj nagrody w S O L z revenue serwisu, revenue sharing, procent przychodów trafia do puli nagród dla stakerów. Mechanizm deflacyjny, buyback, burn, claim, czyli to, o czym mówiłem. Referral boost, zwiększony zarobek dla linków referencyjnych do siedemdziesięciu procent, to oczywiście też będziemy jakby rozważać. Governance, czyli holderzy decydują o przyszłości platformy. No i integracja partnerstwa z pumpfun, Let's Bonk, to są jakby te oczywiście podstawowe, ale naszym kluczowym jakby celem jest to, żeby powstały różne partnerstwa z serwisami takimi właśnie jak, Boże, poczekajcie, zaraz, zaraz sobie przypomnę, chociażby BitFoot i inne. To są serwisy, które nie mają wprowadzonej funkcji claimu tokenów. No i chcemy poprzez A P I jakby bezpośrednio łączyć się z nimi i dawać tam usługę, oczywiście dzieląc się też jakby zyskami z takimi serwisami. Jeżeli chodzi o tokenomics, jeden miliard, oczywiście z racji tego, że jest to standardowy supply dla pumpfun czy też Let's Bonk. I tu mamy jakby ten podział jeden miliard czterysta milionów bezpośrednio community, dwieście pięćdziesiąt treasury, team dwieście, partnerzy sto milionów, liquidity pięćdziesiąt milionów i to jest jakby taki standardowy tokenomics, natomiast to oczywiście będzie również zmieniane w zależności od tego, jak będziemy za miesiąc wyglądać z rynkiem, bo to jest jakby kluczowe. Jeżeli chodzi o potencjał rynku, to o czym mówiłem, trzydzieści milionów unikalnych portfeli na sieci Solana, zamrożonych środków, nie wiemy dokładnie, ile ich jest i myślę, że nikt tego nie wie, bo tych kont jest naprawdę przeogromna ilość i powstaje ich za każdy, każdego dnia tysiące nowych. Oczywiście nie jesteśmy projektem, pierwszym projektem tego typu, ale jesteśmy jednym z nielicznych projektów, które działają na tym rynku i są takim zewnętrznym jakby providerem.
Dlaczego pokochacie Clime? Przede wszystkim mamy tutaj realną użyteczność. Nie jest to zwykły jakikolwiek tam mem, mem token, prawdziwe utility powiązane z działającym produktem. Revenue, Revenue Backed, czyli token powiązany z generującymi przychodami produktem Clime My Sol. Mechanizm deflacyjny, czyli to już o czym mówiłem, motywacja dla holdowania, staking governance, referral boosty zachęcające do trzymania. Ogromna skalowalność, czyli ogromna ilość tych tokenów, które są do zebrania i każdego dnia powstaje nowych. No i transparentność. Tutaj macie jakby bezpośrednio informację on-chainową w Solscan. Wszystkie te transakcje są transparentne, widoczne. Druga sprawa, chociażby moja osoba, którą przypuszczam, że mm, część z Was zna. Tak więc mamy tutaj pełną transparentność z góry do dołu i usługę, która dla tradujących, dla traderów jest czymś jak podcieranie tyłka po dwójce, że tak powiem. Tak więc e, mamy tutaj, słuchajcie, w pełni działający e, projekt. Roadmap, jeżeli chodzi o token launch, tak jak mówiłem, będzie to najprawdopodobniej wrzesień, może październik, zobaczymy, no ale oczywiście będzie to trzeci kwartał. Staking revenue, <clears throat> tu będziemy w zależności od tego, kiedy ten token zostanie uruchomiony, albo trzeci, albo czwarty. Governance D A O to już przyszły rok na spokojnie i Ecosystem Expansion, oczywiście jeżeli chodzi o partnerstwa, to oczywiście już kolejne miesiące. Tak więc słuchajcie, tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o nasze mm, plany w najbliż-, najbliższą przyszłość. Oczywiście to, o czym mówiłem, zachęcam do korzystania z linków referencyjnych. Musicie się zwyczajnie połączyć z waszym portfelem, aby ten link referencyjny wam się wygenerował. Kopiujecie go oczywiście i wysyłacie waszym znajomym, czy też na jakieś serwisy społecznościowe, gdziekolwiek macie dostęp, gdziekolwiek macie zasięgi. Jeżeli macie społeczności, które tradują, możecie wysyłać im informacje o Clime My Sol. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tą, tą krótką prezentację dotyczącą Clime, tokenu Clime, który zostanie w najbliższym czasie uruchomiony. Tak jak mówię, mamy tutaj w pełni mocną użyteczność dla tego tokenu i to jest najważniejsze, aby podtrzymywać cały ekosystem. I to, co będzie w przyszłości, oczywiście czas pokaże, bo może być sytuacja, że wejdziemy w okres bessy i też jakby te ceny będą inaczej wyglądać w najbliższej przyszłości. Ale co będzie, to czas pokaże. Mam nadzieję, że system, który chcemy opracować, będzie działać w pełni tak, jak chcemy. Tak więc dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Cześć.